No witajcie, moi drodzy. Witam Was w takim szybciutkim unboxingu, oczekiwanym, nieoczekiwanym. Ciężko powiedzieć. Tutaj witamy się z naszym tornadkiem. Tornadko! Zjadłeś i co? Trzeba by się przyło przywitać. Podziękować wszystkim. Tak? Wszystkim od razu mówię, wszystkim dziękujemy za pomoc i wsparcie. Jesteśmy już praktycznie na ostatniej prostej. Zostały nam tylko dwie chemie. Także mamy się naprawdę bardzo dobrze. Moi drodzy, przychodzę do Was z króciutkim unboxingiem rzeczy, o której <laughs> tak naprawdę, trochę mówiąc, zapomniałam. Co to znaczy, dlaczego zapomniałam? Dlatego, że zamówiłam ją jeszcze przed całą akcją z Tornadkiem, bodajże to był albo styczeń, albo luty. Przedpremierowo i tak naprawdę premiera była dopiero teraz. Wy już pewnie w opisie widzicie, co to jest. Zamówiłam to tak naprawdę zbiór komiksów Colossal Tomb Raidera. On ma w sobie tom pierwszy i drugi. Ja posiadam pierwszy i trzeci. I zastanawiam się bardzo właśnie, i chyba po prostu, jeżeli ten tom mnie zadowoli i usatysfakcjonuje, to po prostu sprzedam sobie tom pierwszy. No i tyle. I pewnie zakupię w przyszłości tom drugi. Do czego zmierzam? Ten tom, ten tom, ten Kolosal, który składa się z tomu pierwszego i drugiego, ma w sobie, znaczy nie tyle co ma w sobie, co kosztował przedpremierowo 269 zł. I to była naprawdę bardzo fajna cena, bo teraz bodajże on kosztuje prawie 500 zł, więc no za taką kwotę już bym tego nie kupiła, więc warto przedpremierowo, znaczy warto, nie wiem jeszcze czy warto, muszę to zobaczyć, otworzymy to i za chwilę zobaczymy, jak się to prezentuje i czym się to różni od, no mam oryginał w języku angielskim pierwszego tomu, bo trzeci mam w języku polskim. Także w sumie porównamy sobie wszystkie trzy egzemplarze, porównamy sobie polską wersję trzeciego tomu, porównamy sobie zagraniczną wersję pierwszego tomu, no i porównamy sobie ten Kolosal, który oczywiście też jest w języku angielskim. Także ja otwieram i zaraz się słyszymy. Jeszcze słuchajcie, do końca nie odpakowałam, bo to jest w folii, ale już przygotowałam sobie tom trzeci, który jest w języku polskim i tom zagraniczny w języku angielskim. Tutaj w środku był taki, słuchajcie, komiks Spidermana. No, także słuchajcie, otwieramy i zaraz zobaczymy sobie, co kryje się w środku. Przede wszystkim zobaczcie, jak różni się to grubością. No, chcąc nie chcąc, ten Kolosal mieści dwa tomy, tak?
Volume 1 już jest, z tego co widziałam, zapowiedziany Volume 3. Papier, słuchajcie, tak jak w tej zagranicznej, czyli nie jest matowy. Świecący papier. Bardzo taki delikatny, bym powiedziała. Doskonale znam te części tutaj komiksów, dlatego że przeczytałam pierwszy tom od A do Z. Także doskonale to znam. Natomiast boję się, jak to będzie właśnie, chciałam zobaczyć, jak to się otwiera. Z poręcznością. No powiem Wam, że git. W sensie chodzi mi o to, bałam się, że będzie nam się taki wielki rowek tutaj robił, tylko że no wiecie, nie zabierzecie sobie tego do sypialni i nie poczytacie do snu. Zresztą tamtych tomów tak samo, bo są wielkie. Ale chcę zaraz zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jak sobie otworzę gdzieś już do połowy, powiedzmy, nie? Bałam się, że to się będzie nam zamykało przy tak grubym komiksie. No zobaczymy, jak będzie dalej. Nie no, słuchajcie, nie zamyka się. Jest to naprawdę fajne rozwiązanie i zresztą to jest tak specyficznie klejone. Zobaczcie. W zasadzie może bardziej szyte, ciężko powiedzieć. No tutaj tych komiksów nie znam. Tego tutaj nie czytałam, więc nie wiem. Nie znam historii. Nigdy nie ściągałam też z neta, więc ciężko powiedzieć. Patrzę sobie na tą kreskę, czy ona mi odpowiada. Ale jest ładna. Jest naprawdę ładna. Nie zwracajcie uwagi na odgłosy w tle, bo syn przeżywa jakąś grę oczywiście. Wow. Uwielbiam takie arty na koniec. Oto kocham. Kocham, znam ten art. Jest przepiękny. I najważniejsze jest to dla mnie właśnie, jak się ta księga otwiera. Naprawdę wygląda to spoko. Zobaczcie, już jestem pod koniec, a to jest tak fajnie pomyślane, jeżeli chodzi o grubość tego, że to nam się naprawdę nie zamyka. No super. Dobra, ja sobie pozwolę sobie otworzyć jakieś tutaj pierwsze właśnie, jakieś pierwsze rysunki. Może takie, może nie pod wodą.
Zaraz tu coś znajdziemy. Takiego ładnego w kolorach. Żebyśmy mogli sobie po prostu z tym tomem na przykład pierwszym porównać. Więc ja już sobie to wszystko poprzesuwam. Zobaczcie, że ja dzisiaj mylę słowa, ale jestem bardzo zmęczona. Ja już czekam na urlop, jestem tak zmęczona. Zresztą co roku to mówię, że czas urlopowy jest straszny u mnie w pracy, bo są non-stop zastępstwa, non-stop musimy być na zastępstwach, więc... Dobra, pokazać mi to. Powiem Wam, że delikatnie, delikatnie bardziej nasycony kolorami jest ten amerykański, to amerykańskie wydawnictwo. Jeszcze to też może być kwestia, no nie, to nie jest kwestia światła. No bo jednak jest bardziej nasycony kolorami. Ten tom Archives 1. Jednak. No to tutaj, jeżeli chodzi o kolory, to jest zupełnie inna historia, bo tutaj mamy do czynienia z tym papierem matowym, takim bardziej przypominającym mi właśnie zeszyty, na przykład wydawane u nas w Polsce. Natomiast chciałabym jeszcze sobie sprawdzić tę kartkę. Chyba, wiecie co, ja nie jestem jakimś znawcą papieru, ale wydaje mi się, że chyba jest taki sam, jeżeli chodzi o grubość, a jeżeli by była jakakolwiek minimalna różnica, no to powiedzmy, że z racji tego, żeby tutaj udźwignąć jakby gabaryty tego kolosala, no to powiedzmy, że może delikatnie cięższe, ale chyba nie. Wydaje mi się, że jest chyba ten sam. W każdym bądź razie, no piękne wydanie. No i najważniejsze, że on mieści w sobie, słuchajcie, właśnie ten tom drugi, którego nie posiadam, jest ciężko dostępny. O ile on się gdzieś pojawia, to jest no, naprawdę w cenach takich zaporowych. No a słuchajcie, ten kolosal kupiony za no, dużo, bo to nie są małe pieniądze, 269 zł, ale no, w takiej cenie mieć dwa tomy, to uważam, że jest naprawdę uczciwa cena za 269 zł. I teraz, tak jak mówię, też widzę, że ogłosili tom drugi tego, volume 2, bo będzie też ogłaszane polskie wydanie czwartego tomu. I być może tak, że na przykład sprzedam sobie Archives 1 i na przykład trójkę sobie zostawię. No i na przykład jak sprzedam Archives 1, to wtedy może uda mi się właśnie zakupić volume 2. I może nie musiałabym nic dopłacać, bo też jest teraz ogłoszone za 269 zł. No ale nie to jest teraz moim priorytetem. Teraz priorytetem jest tornadko i <sighs> dopóki nie zakończę całkowicie leczenia onkologicznego, to raczej sobie nie pozwolę na takie zakupy. Ale no polecam dla tych, którzy nie mają. Uważam, że naprawdę warto zainwestować. No bo teraz ta cena regularna chyba jest 469 zł, to uważam, że to jest no, dużo. Tu już można by dyskutować nad tym, czy jest to warte, czy nie warte. To już kwestia jakby tego, co wy uważacie, jaki macie stosunek do tego typu kolekcji. No ja powiem jedno, grubość tego naprawdę robi wrażenie. Ale jest śliczna. Naprawdę jest śliczna. Piękna. Naprawdę, natomiast najmocniejsze kolory są w tym Archives 1. Tutaj są troszkę bledsze, ale wydanie samo w sobie jest przepiękne. Zobaczcie ten grzbiet. Jest piękny. Piękny. No. Tutaj grzbiety były takie. A tutaj ten grzbiet jest jako jedyneczka. Super. No dobrze, to taki szybciutki unboxing, żebyście wiedzieli mniej więcej, ale ja, wiecie, ja się nie nadaję do takich unboxingów, <laughs> ja jestem beznadziejna w prezentowaniu książek, nie posiadam jakiegoś statywu, żeby można było tak, wiecie, profesjonalnie Wam to nagrać, taki szybki unboxing, także chyba to idzie do sprzedaży i jak już mi się może uda sprzedać, to wtedy zainwestuję w Volume 2. Ale nadal w tej cenie takiej, wiecie, tej promocyjnej przedpremierowej, bo no 469 zł, no po prostu nie. A te 269 można zawsze jeszcze uciułać i gdzieś uzbierać. Nie wiem, do kiedy będzie ta cena 269. Ja wtedy kupiłam ją właśnie jak Sylwek jakoś chyba to ogłosił na Facebooku, pamiętam, na grupie. Pozdrawiam Sylwka zresztą. Także naprawdę piękne, piękne wydanie. I najważniejsze, że wiecie, jest to w jednym jakby, w jednej księdze. No coś cudownego. Także z mojej strony polecam w tej cenie niskiej, stosunkowo do oryginału.
Do ceny regulowanej. No i tyle, kochani. Nie ma tu się już nad czym rozwodzić. Ja Wam dziękuję. Powiem Wam tylko, co jeszcze przygotowywuję. W styczniu tego roku, nie wiem, czy pamiętacie ostatnią figurkę, którą nagrywałam. To była z Jill. Ja weszłam w posiadanie kolejnej figurki wtedy Lary. Bodajże styczeń to był. Ale z racji tego, że w marcu podziała się historia z Tornadkiem i od tamtego momentu intensywnie się leczymy, to no nie miałam ani weny, ani chęci, ani czasu, ani niczego, aby cokolwiek, że tak powiem, artystycznego wziąć do ręki. Natomiast naprawdę rokowania są dobre. Tornadko, tam leży sobie na balkoniku, Tornadko czuje się świetnie, ma bardzo dobre wyniki. No i aż chce mi się funkcjonować, że tak powiem, wiedząc, że wszystko to, co robię, przynosi efekty. Sorki, ale się wysłowić nie potrafię po całym tygodniu. I myślę, że sobie tą figurkę zacznę teraz malować i w sumie to nie jedną, bo mam dwie. Ale o tej drugiej Wam nie mówiłam, bo to było tak, że może to jest niespodzianka, o może tak. No ale trzeba było pomalować jedną i drugą i jakiś taki filmik zbiorczy nagrać albo dwa osobne, nie wiem. Zobaczymy, jak mi to pójdzie generalnie. W każdym bądź razie ja Wam serdecznie dziękuję za te moje tutaj wypociny, za to, że wysłuchaliście o tych moich wypocin. No i ja Was zapraszam już do kolejnych serii na kanale. Także, moi drodzy, naprawdę, naprawdę polecam, bo coś pięknego. Coś pięknego. A Ciebie chyba sprzedam. No, ale masz ładne kolorki. Zdecydowanie o wiele ładniejsze. Znaczy, no, nie ma jakiejś takiej diametralnej różnicy, ale jednak jest. No. To pa, pa!